Motobudowlaniec, witam. Lecimy z kolejną prezentacją, a dzisiaj samochód, który zastąpił cytrynkę, a jest to Nissan Qashqai pierwszej generacji z dwulitrowym benzynowym silnikiem i manualną skrzynią biegów. Zasiadłem wygodnie w fotelu, więc przechodzimy do ogłoszeń parafialnych. Jak widzicie, ten kanał jest kanałem totalnie amatorskim i właśnie taki ma być. Ma on mi sprawiać przyjemność i przy okazji, jeśli ktoś to ogląda, to bardzo fajnie. Zwracam się w tym momencie do Was, jeśli chcecie zaprezentować swoje autko bądź inny pojazd na moim kanale, zapraszam serdecznie. Piszcie komentarz, spotkamy się, nagramy. Kieruję to przede wszystkim do osób, które mieszkają w Slough bądź okolicach, bo ja też tutaj mieszkam. Więc jeśli macie ochotę, zapraszam, piszcie komentarze. Jeśli macie ochotę, oglądajcie. Jeśli nie, no trudno. Teraz przechodzimy do prezentacji. Na początek kilka faktów. Nissan Qashqai to kompaktowy crossover japońskiego producenta. Zaprezentowany po raz pierwszy w dwa tysiące szóstym roku na salonie samochodowym w Paryżu. W dwa tysiące ósmym roku do oferty dołączyła przedłużona siedmioosobowa wersja Qashqai Plus dwa. Samochód w dwa tysiące dziewiątym roku przeszedł facelifting, który zmienił przede wszystkim front samochodu. Zmieniły się lampy, maska, przedni zderzak, atrapa. Samochód unowocześniono, poprawiono wyciszenie oraz jakość materiałów wewnętrznych. Gama silnikowa Qashqaia obejmuje dwa benzyniaki i trzy diesle. Przed liftingiem były to silniki jeden sześć o mocy stu czternastu koni, dwa zero o mocy stu czterdziestu dwóch koni oraz dwa diesle jeden pięć D C I o mocy stu siedmiu koni oraz dwa zero D C I o mocy stu pięćdziesięciu koni. Po liftingu delikatnie wzrosła moc silników jeden sześć oraz jeden pięć D C I oraz do oferty dołączył nowszy diesel jeden sześć D C I o mocy stu trzydziestu koni mechanicznych. Samochód jest wyposażony w system bezkluczykowy, a więc mam przy sobie kluczyk.
A samochód się nie otwiera. Jak to działa? Trzeba nacisnąć przycisk, który znajduje się na klamce. W tym momencie zamek się odblokowuje i możemy się dostać do samochodu. Podobny przycisk znajduje się na klapie bagażnika. Bagażnik jest zamknięty. Naciskamy guzik. Zamki się odblokowują. Wadą tego systemu jest to, że na tylnych drzwiach nie ma tego guzika. Więc jeżeli rano chcemy spakować dzieci do samochodu, musimy najpierw nacisnąć przycisk, który znajduje się na przedniej klamce, lub w tradycyjny sposób wyciągnąć kluczyk z kieszeni i wcisnąć guzik na pilocie. A w środku nie mamy przycisku start-stop, mamy coś w rodzaju stacyjki. Jest to stacyjka, do której nie musimy wkładać kluczyka. Wystarczy ją przekręcić, tak jak kluczyk, i samochód odpala. Więc jest to też średnie udogodnienie. No, jedynym plusem jest to, że nie musimy wkładać kluczyka do stacyjki. Wystarczy, że mamy go przy sobie. No ale właściwie uruchomienie stacyjki jest bardzo podobne, bo musimy przekręcić kawałek plastiku, który przypomina kluczyk. Tak wygląda wnętrze Nissana Qashqaia z dwa tysiące ósmego roku. W wyposażeniu mamy dwustrefowy klimatronik, czujniki cofania, skórzaną tapicerkę, wielofunkcyjną kierownicę czy szklany dach. Tak wyglądają zegary w tym samochodzie. Trzeba przyznać, że są bardzo czytelne. Przebieg auta to w tym momencie niecałe siedemdziesiąt cztery tysiące mil, więc biorąc pod uwagę wiek auta, przebieg jest naprawdę nieduży. Przyznam się, że nie jestem wielkim fanem skórzanej tapicerki, ale ta tapicerka przekonuje mnie do siebie. Jest całkiem przyjemna w dotyku, fotele są wygodne, a co najważniejsze, są w całkiem niezłym stanie. Nie ma pęknięć, nie ma przetarć. Naprawdę zachowane są w świetnym stanie jak na ten rocznik. I jeszcze rzut oka na tylną kanapę. Jak widać, są zamontowane dwa foteliki i miejsca jest wystarczająco dużo. A pod maską znajduje się wspomniany wcześniej dwulitrowy benzyniak. Udało mi się tu troszkę wyczyścić, bo samochód był mocno brudny. Silnik nie był myty do sprzedaży.
Ale ja lubię, żeby było czysto pod maską, więc troszeczkę tutaj wyczyściłem. Samochód stoi na siedemnastocalowych kołach w rozmiarze dwieście piętnaście na sześćdziesiąt. Ja już widzę, że polubimy się z tymi felgami, bo są one bardzo łatwe do utrzymania, nie mają żadnych zakamarków, więc będą bardzo proste w czyszczeniu. Niektóre Qashqaie miały bardzo ładne, ciemne, osiemnastocalowe felgi. Wiem, że to było głównie po liftingu, jeździ dużo tu takich samochodów i naprawdę te koła wyglądają świetnie. Chociaż te siedemnastki też nie są najgorsze. I samochód wygląda całkiem nieźle. Bagażnik Nissana Qashqaia. Samochód jest kompaktowych wymiarów. Jego długość to nieco ponad cztery metry i trzydzieści centymetrów. Bagażnik jest wystarczająco duży, jak na taki samochód. A jeśli chodzi o historię zakupu, oczywiście nie nagrałem żadnego filmu. Byliśmy po ten samochód dosyć daleko. Cena była dosyć atrakcyjna. Samochód wyglądał nieźle, no nie jest idealny, trzeba powiedzieć, ale cena była adekwatna do stanu samochodu. Zrobiliśmy jazdę próbną, dogadaliśmy cenę, załatwiliśmy formalności, no ale chcieliśmy tym samochodem wrócić na kołach, więc postanowiliśmy od razu na miejscu wykupić ubezpieczenie, żeby wracać samochodem na kołach, nie płacić dodatkowo za lawetę. A więc pięć minut po zakupie samochodu, żona siedzi w środku, ja z kolegą stoimy przy samochodzie, jest jeszcze z nami były właściciel. A w tym momencie przychodzi pan i stawia drabinę koło słupa wysokiego napięcia, słupa, słupa telefonicznego i wchodzi na górę. Słup znajduje się przy samym samochodzie. No, nie wyglądało to zbyt bezpiecznie. Pan weszedł na górę i w pewnym momencie słyszymy huk. Odwracamy się, a obok naszego, naszego już Qashqaia stał także samochód kolegi i zauważyliśmy, że między nimi leży kawałek plastiku. Okazało się, że pan ściągnął obudowę skrzynki elektrycznej i ta obudowa mu spadła. W pewnym momencie na początku no nie wiedzieliśmy, czy ta obudowa uderzyła w któryś z naszych samochodów. No jednak okazało się, że uderzyła w Nissana. Na masce zrobiły się cztery czarne ślady. Pan zeszedł na dół, zaczął nas przepraszać, zaczął czyścić. No na szczęście okazało się, że uszkodzenia nie są duże. Zostały właściwie tylko ślady po plastiku. No ale taka przygoda pięć minut po zakupie <laughs> nie była zbytnio przyjemna.
E, pan usłyszał, że rozmawiamy po polsku. E, zaczął się tłumaczyć, zaczął opowiadać, że on jest w połowie Polakiem, bo jego mama była Polką, tata Anglikiem. No więc skończyło się wszystko e, szczęśliwie, pośmialiśmy się. Okazało się, że nie ma uszkodzeń. No i pan weszedł z powrotem na słupa, a my załatwialiśmy w dalszym ciągu formalności związane z zakupem polisy ubezpieczeniowej. I tak właśnie wygląda trzynastoletni Nissan Qashqai. Ten samochód w tym roku kończy piętnaście lat. Jak ten czas szybko leci. Jeszcze niedawno te samochody były nowością, dopiero się pojawiały, a dzisiaj najstarsze Qashqaie mają już piętnaście lat. Trzeba przyznać, że ten samochód starzeje się dosyć wolno i sylwetka jest dosyć aktualna, świeża i może ten samochód w dalszym ciągu się podobać. I żegnam Was z wnętrza Nissana Qashqaia pierwszej generacji. Nade mną piękny szklany dach, który naprawdę robi robotę. W Anglii, kiedy pogoda nie dopisuje, a zdarza się to dosyć często, to odsunięcie tego dachu pięknie nam doświetla wnętrze. Tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo tym, którzy oglądali moje filmy, które, którzy subskrybują, bo są i tacy. E, chciałem Was także poprosić o opinię na temat tego samochodu. Nie znam kompletnie Nissana Qashqaia. Jest to mój pierwszy Japończyk w ogóle. Nie mam kompletnie pojęcia, jak te samochody się sprawują. Po prostu spodobał się mojej żonie, więc, więc go kupiliśmy. A jeśli ktoś ma jakąś opinię, czy to jest opinia pozytywna, czy negatywna, czy ktoś wie po prostu, na co zwrócić uwagę, użytkując taki samochód, bardzo proszę o opinię w komentarzu. To tyle na dzisiaj. Motobudowlaniec. Cześć! O, ktoś zgubił sprzęgło. Jeszcze całkiem dobre.